Zrobić. A! Zrobić. A! Ok, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Cześć.
Moi drodzy, dziś mistrz Jarosław ubrany na czerwono, znaczy będą szybkie techniki. Moi drodzy, techniki zakazane, techniki zabronione w walce sportowej. Dlaczego wam je przekazujemy? Dlatego, żebyście wy mogli czuć się bezpiecznie oraz ewentualny wasz napastnik wiedział, że jeśli przyjdzie mu do głowy zrobić coś yy, złego, to wy odpowiecie mu taką techniką, która będzie skuteczna. Także moi drodzy, ostatnia część, zakazane techniki. Zapraszam. Jedną z technik zakazanych we wszystkich systemach, we wszystkich stylach sportowych jest atak na oczy. Moi drodzy, oczy są bardzo wrażliwe na atak. Pamiętajcie też, aby tej techniki używać tylko i wyłącznie w sytuacji zagrożenia życia, ponieważ w innej sytuacji może to być uznane za przekroczenie obrony koniecznej. Zobaczcie, moi drodzy, idzie jakikolwiek atak, rzucam palce. Moi drodzy, atak na oczy, taki jak znamy z tych filmów, prawda, że idzie atak, tak jest atak, obrona, <laughs> obrona i drugi atak jest taki, nie. Moi drodzy, to nie działa. Dlaczego nie działa taki atak w oko? Dlatego, że, moi drodzy, zobaczcie, o, jest naturalnie, człowiek broni się, spróbuj mistrzu mi durnąć w oko, o, naturalnie się będzie bronił, jeżeli widzi, że idzie ręka w oko, to od razu się pochyli. Jeżeli chcesz trafić w oko, musisz wyrzucić wszystkie ręce, wszystkie, <laughs> wszystkie palce u ręki do przodu. I musisz to zrobić, ja pokażę na ramieniu, zobacz, w ten sposób. Jeżeli tak uderzysz, zobacz, to któryś palec na pewno wpadnie do oka. I w tym momencie, jak wpadnie palec do oka, zobaczcie, hop, raz, możesz uderzyć i się oddalić. Równie dobrze, jeśli jesteś złapany, zobacz, palce do oka, spójrz, przeprost w dół. Jak mistrzu Jarosławie? Idzie się obronić przed takim, zobaczcie, spójrzcie na samą reakcję nawet, raz i zobaczcie, daję wam to sekundy czasu, które pozwolą wam raz, dwóch. Spójrzcie, moi drodzy, cokolwiek idzie raz, zobacz, raz, to daje mi sekundę czasu, mogę kopnąć w krocze i mogę się oddalić. Jeśli już jest złapanie, raz, spójrz, raz, wyrzuć, raz, wyrzuć, zobacz, wyrzuciłem, zgarnij ręce, uderz. I noga, i noga. Nie wdawaj się w żadną walkę, w żadną wymianę. Staraj się jak najszybciej to zrobić. Czyli, moi drodzy, zobaczcie, idzie coś raz. Spójrz, pamiętaj, jeszcze raz ci powtórzę. Wrzuć, wrzuć te palce, wrzuć w ten sposób na twarz. Zobacz, hop, raz i tu spójrz. W tym momencie jest wychwiany napastnik, kopa, raz, uderz, uderz, noga.
Czyli atak na oczy jest takim kluczowym momentem, w którym przerywasz atak. Jakikolwiek atak przerwałeś. Zobacz, przez chwilę jest tu. Zobacz, idzie jakikolwiek atak, przez chwilę jest tu. Zobaczcie. Krocze, podgarnięcie ręki, obalenie. Moi drodzy, tak to wygląda. Moi drodzy, następna technika jest na tyle niebezpieczna, że będę musiał użyć rękawic, moi drodzy. Ok, moi drodzy, jeśli jesteście na YouTube, oczywiście nic się dla Was nie zmienia. Ja oczywiście ubrałem rękawice. Moi drodzy, e, kwestie typowo sanitarne, moi drodzy. Oczywiście te kwestie podczas e, wykonywania technik ratujących życie na ulicy nie są istotne, ale oczywiście e, jeśli chodzi o ćwiczenie, no to dbajmy o to, żebyśmy e, sanitarnie nie roznosili jakichś bakterii. Zobaczcie, moi drodzy, takie objęcie, złapanie, jest jakiekolwiek złapanie. Zobaczcie, ja jestem słabszy od, przypuśćmy, napastnika, no za chwilę on mnie podniesie, co zrobić. Zobaczcie, sięgam ręką, spójrzcie, w okolice ust. Zobaczcie, tak bym go chciał objąć. Wpycham palucha, zobaczcie, tu, w wargę i zobaczcie, w całej siły pociągam. Mistrzu Jarosławie, da się ustać? Moi drodzy, jest to ból, który jest nie do ustania w żaden sposób. Zobaczcie, czyli łapię tu, zobaczcie, op, czyli jest złapanie. Zobaczcie, tu mistrz może już podnieść mnie, może mnie rzucić, może zrobić co chce. Zobaczcie, nakładam rękę tak, żeby dostać się do jego ust. Zobaczcie, i takim ruchem wpinam się w jego usta. I teraz zobaczcie, być może to kogoś może śmieszyć, ale wcale to nie jest śmieszne na ulicy. Zobaczcie, jeżeli ja się tu szamoczę, jeżeli złapię za twarz i teraz tak, mistrzu, ty próbujesz z całej siły mi coś zrobić. Moi drodzy, nie ma takiej opcji. Moi drodzy, nie ma takiej opcji, żeby ktokolwiek wam cokolwiek mógł wtedy zrobić. Moi drodzy, e, oczywiście dajcie lajka mistrzowi. E, Jak mistrzu?
Jak wizyta u dentysty. Bez znieczulenia.
Jak wizyta u dentysty bez znieczulenia. Mogę? Ok, moi drodzy, i, i następną techniką, która jest niedopuszczalna w żadnym sportowym stylu, to jest uderzenie na tylną linię kręgosłupa. Moi drodzy, kiedy zastosujesz uderzenie na tylną linię kręgosłupa? No, chyba jasne. W momencie, kiedy ktoś będzie chciał iść ci w nogi. Zobacz, jeżeli ktoś idzie w nogi, uderzasz, zobacz, łokciem z góry w tył pleców. Pamiętaj, samo uderzenie może Ci nie wystarczyć, dlatego że ktoś, kto wchodzi w nogi, robi to umiejętnie i w momencie, jak już będziesz spadał, to uderzenie będzie nieskuteczne. Dlatego musisz zrobić taki myk. Mistrz Jarosław, może z tej strony, moi drodzy, zobaczcie, że wycofuję nogi i uderzam. Pamiętajcie, nie próbujcie sobie tego gdziekolwiek na sparingach, jak to robicie, to róbcie to lekko, dlatego że no, możecie uszkodzić swojego kolegę. Zobaczcie, idzie wejście w nogi, hop, raz, spójrzcie, przekręcam się, będziecie przez chwilę oglądać mój zadek, moi drodzy, przekręcam się, zobaczcie, i uderzam bardzo mocno tu w dół. Zobaczcie, uderzę bardzo lekko, spójrzcie, jak mistrzu?
No, odczuwalne.
Odczuwalne. I może też być taka sytuacja, że nie zdążycie uderzyć łokciem, nie potraficie tym łokciem uderzyć. Zobaczcie, w takim wypadku wystarczy, że całym ciałem uderzysz w plecy na napastnika. Zobacz, jak to by wyglądało. I oczywiście wychodzisz w bok. Od momentu, jak jesteś w boku, pamiętasz poprzednią technikę, głowa, kontrola, możesz wsadzić palec i wykręcić napastnika. Moi drodzy, pamiętajcie, technik, które są zakazane w stylach sportowych, technik, których nie uczą inni mistrzowie, jest wiele. Te techniki mogą Ci uratować życie. Dlatego też razem z mistrzem Jarosławem prezentujemy Wam takie techniki. Nie, nie po to, żeby ktoś niepowołany się ich nauczył. Po to, żebyś Ty mógł się czuć bezpiecznie i żebyś wiedział, że w razie czego możesz taką technikę zastosować, ochronić siebie bądź swoich bliskich. Moi drodzy, oczywiście pamiętajcie o tym, żeby dać lajka, zasubskrybować, podać dalej ten film swojemu znajomemu, a to pomoże w rozwoju naszego kanału. Oczywiście bardzo Cię proszę, wejdź również na Patronite'a i tam e, zostań patronem i pomóż nam e, w robieniu filmów, które będą pożyteczne dla nas wszystkich. Dzięki, mistrzu Jarosławie.
Dzięki.
Moi drodzy, dzięki i do zobaczenia.